Witam, moi kochani widzowie. Postanowiłem wysłać taki luźny filmik z naszej kochanej przyrody. W filmiku tym postanowiłem zawrzeć kilka informacji. Po pierwsze, dużo filmów nadal jest usuwanych za nieodpowiednie treści. Więc postanowiłem stawiać co jakiś czas albo częściej za waszą zgodą takie filmiki z natury, w których będę poruszał informacje z aktualnej sytuacji w kraju oraz temat, od którego zaczął się ten kanał, czyli nagłe zgony. Jeżeli jesteście za tym sposobem wyrazu i przekazu informacji, napiszcie w komentarzach. Pozdrawiam, SZOT Joker.